Dzisiaj na swoim przykładzie. Proszę Państwa, ja zaliczam się do osób, które no, starają się zdrowo żyć, czyli nie palę papierosów, nie piję w ogóle alkoholu, jestem kompletną abstynentką od dziesięciu lat, nie piję więc nawet okazyjnie. Staram się odżywiać zdrowo, żywność taka funkcjonalna, rekreacyjna wpadnie raz na jakiś czas. Od ponad dwudziestu lat uprawiam regularnie sport, z racji również zawodu, ale zauważyłam, że zdrowie zaczyna mi się coś sypać w trakcie pandemii. Spadek energii, dostałam ogromny brzuch, wzdęcia, gazy, mdłości, potworne zgagi. Oczywiście z racji swojej wiedzy, jaką posiadam, zrobiłam natychmiast badania na własną rękę i okazało się, że mam bardzo przerośnięty Helicobacter pylori, bakteria, która żarła dosłownie mój żołądek. Po wyleczeniu tej bakterii objawy nadal nie ustępowały, więc zrobiłam kontrolną gastroskopię dopiero po około roku, męcząc się ze zgagą, mdłościami. Było tego nieco mniej, ale jednak. Okazało się, że Helicobacter pylori, wstrętna bakteria, pozostawiła po sobie w moim żołądku ślad w postaci zapalenia żołądka, polipa i metaplazji jelitową. A metaplazję jelitową uznajemy za stan przednowotworowy, który jest do kontroli co dwa, co trzy lata. Pomimo mojego zdrowego stylu życia nie uniknęłam zakażenia tą bakterią, co się może zdarzyć właśnie wszystkim. Do kontroli zamiast po dwóch, trzech latach poszłam po półtorej roku intensywnej pracy nad swoim żołądkiem, ponieważ metaplazja jelitowa bardzo rzadko się cofa. Tutaj macie Państwo wynik z metaplazją jelitową, histopatologiczny, a tutaj macie Państwo wynik świeży, czyli już bez metaplazji jelitowej, jeszcze z lekkim zapaleniem żołądka, który już dobijemy tylko i wyłącznie dietą. Co zrobiłam, żeby ją wycofać? Zmieniłam swoją dietę pod stan zapalny żołądka. Ograniczyłam dosyć mocno moją przekochaną, ulubioną kawę i zamieniłam ją na bezkwaśną. Wdrożyłam odpowiednie suplementy, odpowiednie zachowania. Mocno oczywiście pomogły mi odpowiednie szczepy bakteryjne, czyli odpowiednie probiotyki. A tą wiedzą chciałabym się podzielić ze wszystkimi osobami, które męczą się z Helicobacter pylori. Przygotowałam krótkie szkolenie, cztery króciutkie filmy i gotowe protokoły. Protokół jeden, który zawiera wsparcie do antybiotykoterapii, i protokół drugi, który zawiera tylko naturalne leczenie.